Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, coraz więcej lekarzy zgłasza, że coś z tą naszą medycyną jest nie tak. Otóż jeżeli lekarz normalnie, zgodnie z zasadami bierze i znajduje jakąś jednostkę chorobową, to on jak najbardziej ma to prawo zrobić, a później przypisuje do tej jednostki chorobowej odpowiednie leki, znajduje tam sobie w tabelce taki i taki lek, takie i takie dawkowanie, no to wtedy jest ok, wszystko jest w porządku. Ale jeżeli dokładnie ten sam lekarz zaczyna zadawać pytania o przyczyny różnego rodzaju chorób, na przykład skąd biorą się takie olbrzymie ilości e, nowotworów, skąd biorą się takie olbrzymie ilości zawałów, skąd bierze się taka fala autyzmu wśród dzieci i młodzieży, to wtedy już nagle się okazuje, że taki lekarz napotyka na różnego rodzaju opór środowisk lekarskich, ciągany jest przed izby lekarskie i ma różnego rodzaju problemy, a nawet niektórych z takich lekarzy, tacy lekarze są pozbawiani prawa wykonywania zawodu. No coś jest chyba nie tak, proszę Państwa. Z punktu widzenia naukowego byłoby chyba najlepiej znaleźć przyczyny tych wszystkich zjawisk, usunąć te przyczyny, a wraz z usunięciem przyczyn po prostu znikną skutki. No chyba to jest jak najbardziej logiczne i normalne. Ale jednak jest zupełnie inaczej.
Pasowały ci studia medyczne?
Nie pasowało mi to, co się dzieje. Zrozumiałem, że leczę objawy. Na studiach już słyszałem, że nie wiemy, dlaczego to jest, albo przyczyna wieloczynnikowa i mnie to zawsze irytowało. Mówię, że musi być jakaś przyczyna. Potem robiąc specjalizację, dochodziłem zawsze do pewnego momentu, nawet na egzaminach, że dalej nie wiedzieliśmy, dlaczego to jest. Wtedy była modna immunologia. To widziałem, że skupiamy się tylko na jak najlepszym rozpoznaniu i dobrze, jak najskuteczniejszym leczeniu i bardzo dobrze, ale ja bym się chciał skupić na przyczynach. Zawsze
Okazuje się, drodzy Państwo, że to zjawisko jest dużo szersze i nie dotyka tylko medycyny. Również dotyka ono innych dziedzin życia, na przykład dotyczy to również polityki czy prac naukowo-badawczych. No bo zauważcie Państwo, jeżeli politycy, których oglądamy często w telewizji, widzą jakieś zjawisko, na przykład olbrzymią falę uchodźców, no to wszyscy radzą, jak sobie tutaj mamy radzić z tążeż falą uchodźców. No są uchodźcy, to co trzeba z nimi, coś trzeba z nimi zrobić. A co z nimi zrobić? No, trzeba ich przyjąć, najlepiej na, za pieniądze podatnika yy, i, i problem już jest rozwiązany. No ale większość polityków, a praktycznie prawie żaden, nie ośmiela się zadać pytania, no zaraz, zaraz, chwileczkę. Ale ci Uchodźcy jakimś cudem w ilościach wielu milionów trafili do naszego kraju na przykład i nadal mają trafiać. No to może zadajmy sobie pytanie, a jakim cudem i jaka jest przyczyna tego, że oni tutaj trafili i że następni mają tutaj jeszcze trafiać. Zadajmy pytanie o przyczyny, no bo przecież, moi drodzy, żeby zrobić tak potężną operację logi- logistyczną, trzeba olbrzymich ilości pieniędzy. Ktoś musiał robić przelewy i to organizować, żeby ci ludzie tu przyjechali, osiedlili się, żeby mieli gdzie, co zjeść, gdzie spać. Zadajmy pytanie, a gdzie są przyczyny? Jakoś nie za wielu polityków to pytanie zadaje. No ja wiem, co państwo powiecie, no ale przecież, panie Bieńkowski, przecież to wojny. To przyczyną są wojny. W porządku, a nie ma problemu. Ale w takim razie ja bym chciał zadać pytanie, to w... przecież wojny są jeszcze bardziej kosztowną e, inwestycją. Zatem przestudiujmy przelewy, zajrzyjmy do Banku Europejskiego, sprawdźmy, kto te wojny finansuje. Sprawdźmy po drugiej stronie, jak te przelewy idą, po nitce dojdziemy do kłębka, a usuwając przyczynę na końcu, usuniemy również skutki. Wyobraźcie sobie Państwo, że usuwamy przyczynę takich chorób jak nowotwory, autyzm czy zawały serca oraz usuwamy przyczynę, która spowodowała tą falę uchodźców. Usuwamy również wojny. Usuwamy, moi drodzy, wszystkie skutki zarazem. Zaczynamy żyć w pięknym, cudownym świecie. Zaczynamy żyć zdrowi w normalnym kraju. Ale jednak tak się nie dzieje. Okazuje się bowiem, że ci, którzy pragną, abyśmy walczyli tylko i wyłącznie ze skutkami tych wszystkich zjawisk, oni bardzo mocno dbają o to, abyśmy nie próbowali znaleźć przyczyn i abyśmy z nimi, z tymi przyczynami w żaden sposób nie walczyli. Ale wiecie, drodzy Państwo, dlaczego ci ludzie tak bardzo mocno nie chcą, żebyśmy szukali przyczyn? Bo mogłoby się okazać, że to oni sami są tą przyczyną. No tak, moi drodzy, ale jednak skutki odczuwamy wszyscy. Jedną z osób, która bardzo mnie mocno poruszyła swoim listem, swoim e-mailem, które napisała do mnie, jest pani Sylwia Chmiel. Jest to mama dwojga chłopców, która samotnie ich wychowuje.
Ci z Państwa, którzy wychowują dwójkę dzieci lub wychowali, tak jak ja, w moim przypadku trójkę, doskonale wiecie, co to znaczy, gdy dwoje rodziców próbuje w naszym kraju wychować dwójkę albo trójkę dzieci. Jest to olbrzymi wysiłek dla obojga. To teraz sobie pomnóżcie wszystkie kłopoty swoje, które z tym wszystkim, z całym wychowaniem są związane. Pomnóżcie razy dziesięć, to otrzymacie problemy, jakie, z jakimi boryka się pani Sylwia. A teraz, drodzy Państwo, jak już to sobie pomnożycie, to pomnóżcie teraz te wszystkie kłopoty i problemy razy sto. Dlatego, że obaj ci chłopcy są autystyczni, mają schorzenie zwane autyzmem. Chyba nie muszę Państwu tłumaczyć, przez co musi ta pani przechodzić. Ja trudno mi jest sobie w ogóle wyobrazić to, co dla zwykłego rodzica, dla mnie jako ojca, założenie czasami córce skarpetki, no to była walka tam czterominutowa, ponieważ ona tych skarpetek nie założy. Dla pani Sylwii jest w zasadzie wyzwaniem. Takie czynności jak nakarmienie dzieci, ubranie, to jest praktycznie walka o przetrwanie. Mam gorącą prośbę do Państwa, pomóżmy tej pani jak tylko możecie. Każda, każdy datek będzie bardzo wskazany. Ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję w imieniu pani Sylwii i w imieniu moim. Pod spodem, tutaj pod tym nagraniem macie Państwo link do zrzutki. Ja zaraz biorę się za wykonywanie przelewu. Pozdrawiam Państwa wszystkich serdecznie. Sylwester Bieńkowski. Normalny Kraj.